Medytacja Odegnaj to, co złe z Twojego życia. Podczas tej medytacji przejdziesz głębokie oczyszczenie i odnowę. Postaraj zanurzyć się w tym doświadczeniu, jak w podróży ku wolności i lekkości. To Twoja przestrzeń, w której odnajdziesz harmonię, spokój i nowe siły. Jeszcze przed rozpoczęciem tego procesu przygotuj przestrzeń tak, aby było Ci jak najprzyjemniej. Możesz zapalić świeczkę albo ulubione kadzidełko. A kiedy już jesteś gotowa, gotowy, to usiądź albo połóż się wygodnie w cichym miejscu. Postaraj się, aby to otoczenie emanowało atmosferą bezpieczeństwa i skupienia. Zamknij oczy i zacznij oddychać spokojnie. Z każdym wdechem poczuj, jak do Twojego ciała przechodzi spokój, a z każdym wydechem wszystkie napięcia powoli odpływają. Wdech i wydech. Oddychaj spokojnie, głęboko, w swoim własnym tempie. Postaraj się pogłębić swój oddech jeszcze bardziej. Powiedz do siebie w myślach: jestem gotowa, jestem gotowy na uwolnienie tego, co mi nie służy. Jestem gotowa, jestem gotowy odnaleźć harmonię. Poczuj, jak te zdania wybrzmiewają w tobie i dookoła ciebie.
Przy kolejnym wdechu skup swoją uwagę na stopach. Wyobraź sobie, że dotykają miękkiej ziemi, ciepłej i żywej. Powoli z Twoich stóp zaczynają wyrastać korzenie. Mocne, rozgałęzione, sięgająco głęboko aż do centrum ziemi, aż do samego jej serca. Poczuj, jak te korzenie, wnikając w glebę, przekraczają warstwy kamieni i minerałów. Poczuj, jak płynie do ciebie niewyczerpane źródło stabilności i energii. Ta energia poprzez te korzenie, poprzez twoje stopy wnika coraz wyżej i wyżej do twojego ciała. Powtórz w myślach: jestem połączona, połączony z ziemią. Jestem ugruntowana, ugruntowany. Czuję jej wsparcie. I poczuj moc tego wsparcia. Poczuj tą siłę, która do ciebie płynie. Nad twoją głową pojawiają się teraz promieniste, czyste, błyszczące iskry. Jasne, a jednocześnie miękkie. Tworzą przepiękne światło. Wygląda to jak pierwsze promienie wschodzącego słońca. Poczuj jego obecność, ciepło, które otula i niesie miłość.
Przy kolejnym głębokim wdechu poczuj, jak światło zaczyna delikatnie przenikać przez czubek Twojej głowy. Powoli wnika do wnętrza, do Twojego umysłu. Wnika do Twoich myśli. Ciepło tego światła przynosi ulgę każdemu miejscu, które było pełne zmartwień lub chaosu. To światło płynie teraz dalej przez Twój kark i ramiona, przez klatkę piersiową, plecy i brzuch. Rozlewa się jak łagodna rzeka, przynosząc oczyszczenie. Jego blask dociera do każdej komórki Twojego ciała. Uwalnia to, co Ci nie służy. Stare wzorce, emocje, cudze energie, zmęczenie. Teraz poczuj, jak świetlisty strumień płynie przez Twoje biodra, uda, przez kolana i stopy. Przepływa przez Ciebie od czubka głowy po same palce stóp i zabiera ze sobą wszystko, co nie jest Twoje, co Cię obciąża lub ogranicza. Zabiera wszystko to, co jest dla Ciebie złe. I poczuj, zobacz, że wszystkie te ciężary spływają przez Twoje stopy wprost do ziemi, a tam są neutralizowane i przemieniane w czystą energię życia.
I powtórz w myślach: wszystko, co mi nie służy, opuszcza mnie teraz. Jestem czysta, czysty. Jestem wolna, wolny. Światło, które przepływało przez Twoje ciało, zbiera się wokół Ciebie, tworzy złotą, błyszczącą kulę. Jest to Twoja tarcza ochronna, mocna, potężna, a jednocześnie wypełniona spokojem i ciepłem. Ta kula światła otacza Cię ze wszystkich stron. Chroni Cię przed tym, co negatywne i niesprzyjające. Przepuszcza jedynie dobro, miłość i wsparcie. Zobacz to teraz, poczuj. Nadaj temu taką intencję. Poczuj teraz, jak ta tarcza pulsuje i wzmacnia Twoje granice i Twoją siłę. Powiedz w myślach: jestem bezpieczna, bezpieczny. Jestem chroniona, chroniony. Tylko to, co dobre i wspierające, ma dostęp do mojego świata. Teraz zwróć się do swoich wspomnień, nawyków, myśli lub relacji, które chcesz pożegnać. Wszystko to wydarzyło się po coś.
I z pewnością było to dla Twojego dobra. Ale teraz czas już to zostawić za sobą. Wszystko to, co umieściłabyś, umieściłbyś pod hasłem to było dla mnie złe. Wyobraź sobie wszystko to, co chcesz już pożegnać, jako delikatne kartki papieru. Każda kartka symbolizuje jeden aspekt Twojego życia, który przestał Ci służyć. Co zapiszesz na tych kartkach? Na każdej z nich po kolei. Weź te kartki teraz w swoje ręce. Spójrz na nie z wdzięcznością za lekcje, które ci przyniosły, a następnie wypuść je w powietrze. I zobacz, jak te kartki unoszą się w lekkim wietrze, odlatując coraz dalej i dalej, aż znikną za horyzontem. Powtórz w myślach: dziękuję za lekcję. Puszczam was wolno i z miłością. Moja droga teraz prowadzi ku lekkości i harmonii. Skup teraz swoją uwagę na oddechu. Poczuj, jak z każdym wdechem wracasz do siebie, napełniona, napełniony świeżą energią i spokojem. Zacznij powoli otwierać oczy, wracając do chwili obecnej.
Weź jeszcze jeden głęboki wdech i powiedz do siebie: jestem wolna, jestem wolny. Jestem lekka, jestem lekki. Jestem gotowa, jestem gotowy na to, co przyniesie życie.